Cześć, witam bardzo serdecznie na moim kanale Fitness bez Ściemy i zapraszam dzisiaj na trzy ćwiczenia, które fajnie porozciągają Wam i porozluźniają mięśnie pleców, barków, ramion. I dzisiaj propozycja trzech ćwiczeń, bardzo prostych, ale super efektywnych dla osób, które długo siedzą. Także po siedzeniu specjalne trzy ćwiczenia. Możecie wykorzystać ten odcinek jako jedną serię, jako jeden set. I jeżeli poczujecie, że macie ochotę na więcej, to można zrobić dwa lub trzy sety. Także gotowi? Zapraszam wszystkich, którzy długo siedzieli lub długo stali, na ćwiczenia, dzięki którym rozluźnicie swoje mięśnie. Te ćwiczenia możecie wykonywać tak jak ja na podłodze lub na łóżku. Też idealnie będą nadawały się, żeby wykonać je na łóżku. Więc zaczniemy sobie w pozycji klęku podpartego. Ustawiamy dłonie na szerokość naszych barków, kolana na szerokość i wysokość naszych bioder. I będziemy się kołysać do przodu i do tyłu. Także jeżeli ktoś z Was ma wrażliwe kolana, nie lubi ćwiczyć na twardych powierzchniach, to na łóżku możecie to ćwiczenie też wykonać. Wdech, pozycja wyjściowa, z wydechem lekki ruch do tyłu. Wdech i wydech. Staram się trzymać plecy jak najbardziej płasko, szczególnie w odcinku lędźwiowym. Tu uwaga dla osób z pogłębioną lordozą. Zwróćcie uwagę, żeby tu dodatkowo jeszcze nie powiększać tej krzywizny w dolnej części pleców. Ci, co zaokrąglone plecy lub ciągną głowę, to zwróćcie uwagę, żeby teraz korygować ustawienie odcinka piersiowego i szyi. Czyli to jest taki bardziej ruch, jakbyście się odpychali od, czy to na łóżku, czy na podłodze, zależy gdzie ćwiczycie. Taki ruch barków do góry. I schodzimy z biodrami na tyle, ile czujecie, że jest to komfortowe rozciąganie. To jest super proste, łatwo wyglądające ćwiczenie, ale jest naprawdę bardzo efektywne. Fantastycznie tu rozluźnia mięśnie, szczególnie dolnej części pleców, mięśnie pośladków, biodra. Jeżeli ktoś ma mocno spięte wewnętrzne mięśnie uda, to też możecie poczuć, że one się tutaj rozciągają. Wdech i wydech.
Jeżeli ktoś z Was poczuje, że chciałby pozostać w tym rozciąganiu już teraz bez ruchu przez chwilę, to zróbcie to. Zawsze słuchajcie swojego ciała. Natomiast ci, którzy czują, że mięśnie są mocno spięte i fajnie się rozciągają, ale nie jest komfortowo pozostanie jeszcze w tej pozycji, to kontynuujemy znowu wdech i wydech. Z wdechem przygotowanie mięśnie rozluźnione, z wydechem rozciągamy. Może jeszcze trzy razy lub przytrzymujecie wdech i wydech. I jeszcze raz wdech i wydech. Drugie super skuteczne ćwiczenie to jest kołysanie biodrami. Zwróćcie uwagę, czy nie macie tendencji do ustawiania kolan blisko siebie. Tu będzie to ograniczało ruch bioder, więc kolana na szerokość bioder. I znowu, jak odcinek lędźwiowy, jak szyja, jak plecy. Nie opuszczamy tutaj bezwiednie klatki piersiowej, tylko tak jakbyście chcieli wypchnąć do góry. Odpychacie się od podłogi czy od powierzchni, na której ćwiczycie. Możecie patrzeć tu w przestrzeń między dłońmi lub jeżeli zakres ruchu jest większy, to możecie próbować popatrzeć za siebie na swoje stopy. Łączymy ruch z oddechem jak zawsze, czyli wdech na jedną, wydech na drugą stronę. Wdech i wydech. To jest, to są super ćwiczenia, nie tylko po długim siedzeniu, ale nawet jako rozpoczęcie dnia, taka rozgrzewka, rozruszanie poranne, szczególnie pleców, szczególnie kręgosłupa. Wdech na jedną, wydech na drugą stronę. I jeszcze jeden raz wdech i wydech. Świetnie. Teraz położymy się na plecach. Tak jak mówię, to może być podłoga, to może być łóżko. Wszystko jedno. Stopy płasko. Na szerokość znowu bioder, bo będziemy kołysać biodrami, więc tu szerokość bioder będzie najlepszą pozycją dla Waszych stóp. Dłonie blisko ciała. Na razie bardzo bliziutko i sprawdzacie, na ile możecie kołysać biodrami bez odrywania przeciwnego boku. Więc jeżeli kolana skierowane są w prawo, obserwujemy, co się dzieje z lewą stroną. Na materacu, no tu będzie zakres ruchu trochę mniejszy, szczególnie jeżeli jest miękki, bo cały ciężar będzie się przenosił na bok, w którą stronę kierujemy kolana, więc zmniejszcie zakres ruchu tak, żeby górna część ciała była ustabilizowana. Czemu to jest takie ważne? To jest ważne dlatego, że my tu pracujemy nad rozluźnieniem dolnej części pleców nad zwiększeniem zakresu ruchu w odcinku lędźwiowym. Nasz kręgosłup lubi takie różne skręty, ale przez to, że mamy górną część ciała bez ruchu, ona się tutaj nie unosi, jest cały czas w tej samej pozycji, to przy okazji wzmacniamy mięśnie brzucha. Tak, przy tym prostym, łatwo wyglądającym ćwiczeniu my wzmacniamy fantastycznie, szczególnie boczne mięśnie, boczne mięśnie brzucha. Więc jeżeli czujecie, że możecie kolana opuścić niżej, tu dłoń nam przeszkadza, hamuje nam ruch, to ramiona bardziej na zewnątrz. Z tym, że na materacu, no to pilnujcie, dopóki tu się nic nie odrywa z drugiej strony. Plecy jak najbardziej przyklejone. Osoby z pogłębioną lordozą, zwróćcie uwagę, żeby tu nie wyginać, tylko bardziej dociskać odcinek lędźwiowy, więc przy okazji też rozciągacie dolną część pleców, ten kręgosłup w odcinku lędźwiowym. Jeżeli czujecie napięcie w karku, to ruch głowy na boki, powolutku. Kolana w prawo, głowa w lewo i odwrotnie. Kolana w prawo, głowa, kolana w lewo, głowa w prawo. Ale plecy, łopatki, barki, łokcie, dłonie w tej samej pozycji. To nam gwarantuje, że pracują mięśnie brzucha. Nawet na tym podstawowym poziomie. Wdech na jedną i wydech na drugą stronę. Świetnie. Ramiona znowu blisko ciała, będzie nam potrzebna stabilizacja bioder. Będziemy ściągać mięśnie pośladków. Tu mocno napinajcie mięśnie pośladków i poczujecie, że przy uruchomieniu tej partii ciała biodra będą się lekko unosić. Wdech i z wydechem pracują pośladki. Dlatego nie mówię unosimy biodra, bo przy uniesieniu bioder robicie taką pozycję, a tu wtedy obciążamy kark i mostek przybliża się do brody. I nie jest to zbyt dobra pozycja dla kręgosłupa. A tu, kiedy zaczniemy od pośladków, to nie jest to uniesienie bezpośrednio do góry, tylko takie przechylenie, więc tu w łagodny, ale bardzo efektywny sposób rozciągamy dolną część pleców. Też doskonała pozycja, doskonały ruch dla osób z pogłębioną lordozą. To przy tym niezbyt efektownie wyglądającym ćwiczeniu wy korygujecie krzywiznę w odcinku lędźwiowym. Wdech I wydech. A to jest najważniejsze. Ćwiczenia nie muszą być jakieś super spektakularne, super wyglądające. One mają być przede wszystkim efektywne, one mają działać. I te naprawdę są sprawdzone i przez swoją prostotę nie ma miejsca na błędy, złą technikę i możecie mieć tylko same korzyści. Pozbędziecie się sztywności w plecach, bólu w odcinku lędźwiowym. A kiedy będziecie wykonywać te ćwiczenia regularnie, systematycznie, to tych napięć, sztywności i bóli po prostu nie będzie, bo te ćwiczenia działają też prewencyjnie. Wdech, pośladki biodra na podłodze, wydech. Powoli praca z pośladków. Tu musicie mocno ściągnąć mięśnie pośladków, więc jeżeli się nie unoszą za bardzo biodra, to nie myślcie sobie, że a, nie nadaje się do tego ćwiczenia, nie wychodzi mi. Nie, to znaczy, że musicie je wykonywać częściej, bo mięśnie są słabe i nie macie jeszcze nad nimi takiej kontroli. Więc kontynuujcie na swoim poziomie, ze swoim zakresem ruchu, nawet jeżeli to jest minimalny ruch. Wszystko zaczyna się tu. Dopóki myślicie, co chcecie zrobić, to mi, y, mózg wysyła sygnał do mięśni, żeby wykonać tą pracę. Więc jeżeli na razie to jest minimalny ruch albo prawie wcale, to nie znaczy, że to nie działa, a wręcz odwrotnie, właśnie działa. Róbcie systematycznie i zauważycie po pewnym czasie, że czujecie napięcie pośladków, aktywność ich i będą biodra się unosiły wyżej. Wdech i wydech. Tu istotne jest, żeby kolana nie kierowały się na zewnątrz. Stopy cały czas płasko, równolegle do siebie i czy biodra są na podłodze, czy są lekko uniesione przez pracę pośladków, to jest najważniejsze w tym ćwiczeniu. To kolana są cały czas w tej samej pozycji. Tu nie tylko pracujemy nad rozluźnieniem, rozciągnięciem dolnej części pleców, ale my też tutaj fantastycznie wzmacniamy mięśnie pośladków. Jeżeli mięśnie pośladków i mięśnie brzucha są mocne, mamy nad nimi dobrą kontrolę, to zmniejsza to problemy z bólem i sztywnością w odcinku lędźwiowym. I powoli opuszczamy. To słuchajcie swojego ciała, to jest, to jest ważne. Jeżeli któreś ćwiczenie Wam przypadło do gustu, o fajnie, zostałabym, zostałbym dłużej, powtórzyłbym, to zróbcie to. <laughs> Zróbcie. To są trzy ćwiczenia, ale jeżeli czujecie, że Wasze ciało chce jeszcze raz, tak jak mówię, zacznijcie Drugą serię, nawet można zrobić trzy. Czterech już bym nie robiła, bo jeżeli mięśnie są właśnie takie sztywne i obolałe, to nie, nie próbujcie znowu za, za dużo. Dwie, trzy serie w zupełności wystarczą. Przybijamy naszą wirtualną piątkę. <laughs> To są naprawdę świetne ćwiczenia. Polecajcie swoim znajomym. Ja wiem, że ciężko tutaj kogoś przekonać do ćwiczeń, ale może jak będziecie przesyłać i mówić, że Wam pomogło, to też się do tego przekonają i spróbują, bo ja wiem, tutaj jest takie przekonanie, że ćwiczenia muszą być długie, muszą być super intensywne i pozycje i ruch musi być jakiś super skomplikowany. Nie, nieprawda. Schowajcie to, zapomnijcie o tym. Wręcz przeciwnie. Szczególnie jeżeli osiągamy wiek czterdzieści i już <laughs> liczba skacze wyżej, my musimy pracować z naszym ciałem delikatnie. Nie stresować naszego ciała, a wręcz na spokojnie, na spokojnie budować siłę, elastyczność, zadbać o kondycję swoich mięśni i swoich stawów. To są ważne rzeczy i tu przy tych prostych ćwiczeniach łagodnych my wzmacniamy mięśnie, wzmacniamy stawy, rozciągamy, poprawiamy elastyczność, poprawiamy zakres ruchu w stawach. To jest podstawa do tego, żeby się lepiej czuć, bo nasze ciało jest stworzone do ruchu, nie do tortur fizycznych, tylko do spokojnego ruchu. I ten sposób, te podejście do ciała, do aktywności jest naprawdę sprawdzone jest przez tysiące osób, które ze mną ćwiczą, też na innych kanałach i potwierdzają to. Tak, takie ćwiczenia banalne są skuteczne i działają i do nich się fajnie wraca, bo człowiek nie jest zmęczony, nie ma zakwasów i nie są długie, więc tu macie te wszystkie punkty odhaczone, nie zniechęcicie się, a to jest ważne. Moje motto: z minimalnym wysiłkiem, ale z maksymalnym zaangażowaniem. Czyli wykonujemy te ćwiczenia na początek, jeżeli ktoś wcześniej nie ćwiczył, dopiero trafił na mój kanał, dwa razy w tygodniu w zupełności wystarczy. Jak już poczujecie, że mięśnie reagują, już nie ma jakiejś takiej sztywności jeszcze po tych dwóch dniach, można dodawać następny dzień, aż dojdziecie do tego, że będziecie wykonywać ćwiczenia codziennie. I te ćwiczenia Wam w zupełności wystarczą, żeby trzymać Wasze ciało w dobrej formie. Także czekam na Wasze kciuki, czekam na Wasze komentarze, jak Wam poszło. Korzystajcie proszę z opcji przesłania komuś, żeby też sobie zobaczył i spróbował tych ćwiczeń, bo naprawdę one są skuteczne. <laughs> I Dziękuję wszystkim, którzy korzystają z płatnych subskrypcji. Tam mamy jeszcze poziom średni i poziom siły, czyli to nie będą, że my wykonujemy więcej albo szybciej. Nie. To są ćwiczenia, w których pracujemy nad tymi samymi partiami mięśni, ale na innym poziomie, na wyższym poziomie, więc poziom średni, jeżeli ktoś czuje, że to jest bardzo łatwe i tu niewiele odczuwa, to zapraszam na poziom średni. Ci, którzy na poziomie średnim poczują, że tu już by się przydało jeszcze jakieś, e, jakieś e, wyzwanie, żeby poczuć głębiej, to zapraszam na poziom siły. To nie oznacza, że my tam ćwiczymy jakoś dynamicznie, nie. To chodzi o większe zaangażowanie mięśni, większą grupę mięśni. Przez to te ćwiczenia są bardziej intensywne, ale nie w formie intensywności, szybkości czy tutaj trudności tych ćwiczeń. Także sprawdźcie, który poziom, dajcie mi też proszę znać, jak czujecie te ćwiczenia. Życzę Wam wszystkim miłego weekendu, miłego tygodnia i do zobaczenia z kolejnymi ćwiczeniami.